Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Lego Jurassic World. Przeszliśmy pierwszą część gry. Tam było. I mamy teraz The Lost World, czyli bodajże drugi film. Dodatkowe poziomy z pościgami są teraz dostępne na tej mapie. Okej, a to zobaczymy sobie tutaj. Dobra, czyli teraz tu możemy sobie łazić, wszystko robić. Ale i tak mam mało postaci odblokowanych, więc zbytnio sobie nie podziałam. Też dajcie znać, czy chcecie więcej odcinków z tej gry. O, mam grę swobodną, super. I wracając, to zapraszam na live'y. W każdą niedzielę godzina 12. Wiecie co? Fajne. My to wszystko. Bo możecie przy okazji zgarnąć te kodziki fajne. Pogadać z nami, ale widzę, że mamy postacie do odblokowania. Laborat Ingenu. Wiecie, kogo szukam? Lex. Tu jest Lex. To ja chcę ją wziąć. Bo chcę zobaczyć, co jest tam. Nic, tylko trochę klocków. Okej. A jednak nie. To szybko sobie to zrobimy. Mam raptora, mam raptora. Wracając, szybko sobie to zrobimy, ale w ogóle fajnie, że mogę teraz raptorkiem pobiegać. I idziemy, myślę, do tego Lost Worldu. Czekajcie, czy to jest do pojazdów? Chyba tak, wiecie co, dobra. Też dajcie znać, czy byście chcieli odcinek właśnie z takich pobocznych misji. Bo mógłbym coś takiego zrobić. Teraz ona to mogła robić, tak? Tak. I co z tego będę miał? Złoty klocek, tak sobie mówiłem w głowie, może jakiś złoty klocek, byłoby fajnie. I jest, super. Tylko też za złote klocki nie wiem, czy coś mamy. Czy po prostu takie osiągnięcie. Dobra, no to lecimy chyba.
I bet you didn't know this.
Brachiozaur jest największą roślinożercą świata jurajskiego. Wzrostem wieżę ustawioną z 1200 minifigurek Lego, proszę.
Well, Dr. Malcolm, here to share a few campfire stories with my uncle.
I was there. I know what happened, and so do you.
InGen is my responsibility now, Doctor, and I will jealously defend its interests.
You were right and I was wrong there. Did you ever expect to hear me say such a thing?
Isla Nublar was just a showroom, something for the tourists. Site B was the factory floor. That was on Ina Sauna.
A few weeks ago, a British family on a yacht cruise stumbled across the island. The boarders used the incident to take control of InGen from me.
Okay, so there's another island with dinosaurs, no fences this time, and you want to send people in.
I need a complete photo record of those animals.
You didn't contact Sarah.
She'll be fine. And believe me, the research team will...
It's not a research expedition anymore. It's a rescue operation, and it's leaving right now.
You can't shave 3 days off my deadline. Expect everything to be ready. I'm not fully supplied. I haven't field tested any of this stuff.
All right, people, we're going nowhere until we get these vehicles fixed up.
Okej, czyli zaczynamy kolejną misję. Mamy naprawić pojazdy. No dobra.
Stuck in there.
Mogę do tego strzelić? Mogę. Musiałem z bardzo bliska. A w ogóle fajną spluwę on ma. Naciśnij Y, aby jeździć na takich oponach Lego. Dobra. I co? I do auta? Te. Tu jedna.
I need half air on the tires here, guys.
I druga. Mogę na nich skakać? Nie, mogę tylko z nich chyba wysiąść. Chyba, no na pewno możemy z nich wysiąść. Już co oni poradzą, myślę.
Owie, I got a splinter!
From rubber? Just get in the car.
Dobra, czyli pierwsze auto jest z głowy, jak rozumiem. Dokładnie.
Tu coś będzie, myślę. A jednak nie. Dobra, to lecimy dalej. Tam już za drugim autem widziałem niebieski klocek. Na szybko do niego pobiegnę. O, tu.
I can't see anything.
Dobra, tylko co my tu musimy zrobić? Coś z farbami. Kolejny DNA. Potrafię rozwiązać równania matematyczne, okej. Aj, nie patrzyłem. Ale chyba najpierw był ten lewy. Cyk, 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 cyk. Serio, koniec? Wyśmienite równanie matematyczne. Chciałbym, żeby takie były. Okej, no i co, i pomalujemy to auto? No to wygląda. Tam też coś mogę zbudować, bo widzę, że skaczą mi te klocki. Ale co? A nie, nie mogę mieć. Bo to jakiś szkielet chyba, no.
Oh, it's in my mouth. Ugh.
Czerwony? Chyba nie.
Green. It's meant to be green. The idea is that the dinosaurs can't see us. Or do you want to be eaten by a T-Rex? But it wasn't me. No fair. And I'm not gonna look down you again. Stupid nozzle.
To będziemy, myślę, że widzieć. Jaki to jest kolor? Nie, bo to jest... Taki nie, to ma być żółty tu. A tutaj... Coś takiego. Szczerze, ja bym powiedział. No może zielony to nie jest. Ale na pewno lepszy niż czerwony. No inaczej, logika podpowiada mi, że żółty i niebieski, no właśnie. No i super, i mamy drugie auto z głowy. Okej, a teraz z trzecim. Tu jest trzecie.
I can't get the engine bits to stay in.
Tylko wyposażeni w clue inżynieru.
Can y'all give it a try?
Okej. Czyli ten musi to zrobić.
So, oh, a wrench. I see.
used a mallet. See, that explains it.
Co, koniec?
Hey, hey, she's purring like a kitten. A really, really loud kitten. <laughs> Oh, thanks.
Okej.
Y'all look where you're driving.
Thanks for the 2-minute warning, Eddie.
Nick Van Owen, this is Ian Malcolm. Nick's our field photographer. Ian is our Ian.
Nick Van Owen. A właśnie, jego widzieliśmy bardzo często, jeżeli chodzi o jakieś rzeczy poboczne. Tak, dobra.
Oh, it's always a pleasure to be of assistance.
Ciężkie i solidne przedmioty takie jak łom noszony przez Iana mogą być użyte do włamywania drzwi po naciśnięciu B. Dobra. Dobra, trzeba klikać.
Could break it, sure. It's not like you'll...
Ale silnik.
Whew, it's no use. That engine ain't budging. You got any idea how to push that in without pulling a hamstring?
O, proszę.
Oh man, I never should have taken home the engine hoist to shift my couch.
Dobra, ja myślę, że zakończymy w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się podobało. W kolejnym odcinku dokończymy sobie tą misję. Tam już widzę ten autobus. No i co? Jeszcze raz was zaproszę na live'y. Każda niedziela godzina 12 i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.